Cześć, siemaneczko, z tej strony Craig. Witajcie już w nowym odcinku z serwera hardcore mchc.pl. Dużo pokilowałem, naprawdę. Zobaczcie sami po statach. 35 do 7. Odkąd naprawili tego Strange'a, gra się stała bardzo dynamiczna, także zapraszam wszystkich do wbicia na serwer i do pykania z ekipką. No i co chciałbym powiedzieć? Zostawcie pod tym materiałem 30 łapeczek w górę, a wrzucę kolejny, troszeczkę bardziej śmieszny. No i co? Subka też możecie zostawić, jeżeli wam się podobają moje filmy. I zapraszam do oglądania. Trzymajcie się, no i siemka. A, i jeszcze teksturpaka macie na Discordzie, bo pod poprzednim filmem wbiliście 61 łapeczek w jeden dzień, za co wam bardzo dziękuję. I co, trzymajcie się, no i siema. Despy, despy, despy. 60 kratek za lasem, na prawo.
Gdzie to jest?
SE, SE.
A, no, SM.
To idę się tam napierdalać z nimi.
Kurwa, ja na lorę zabiegłem jakiś.
Enderman. Nie mam lootingu tutaj.
Pierdolno.
Nice.
A None to było?
Taka drzewkarka oni mają? Tak, chyba tak.
Serwerze.
Mój spierdala.
I nie pamiętam, żeby kiedykolwiek kurwa na MCHC były siłki. No kiedyś były, ale no.
Polizał.
Pierdolną, pierdolną!
109 dostałem za gościa.
Dawaj, bierz tej.
I są poniszczone.
Możesz zrobić, nie? Znaczy się... Nie chodzi o spawner, nie?
No nie chodzi o spawner. To się kurwa...
Tylko wykopać klocka, powiedzmy, pod spodem dużego. I tam się respi.
Polizał.
O, brawo.
Ile masz ranku? Czego?
Ja bym na mypvp.com.pl.
Dobra, ja nazwałem piękny mieczyk. Jak zabiję, to się dowiecie.
Krego, ile masz ranku?
893.
Co się robi wczesny?
Ty wiesz, że zaraz 50 punktów niecałe i masz topkę?
Halo.
Ty kurwa, złaź z telewizora, ja pierdolę.
No oni już na koksach zaczęli wychodzić z Kuboida, kurwa.
Weź to trzymaj, bo 50 punktów i topkę masz.
Nie.
No idę na sklipa.
Zajebane. Dobra, kurwa, ja se biegam tutaj po designu. Ej, jak będzie następny MCHC, nie? Podejmuję się w tym momencie, jest liderówka jakaś. Takie osoby wpływowe, że tak powiem.
No.
Słuchajcie, ja buduję design na następnym MCHC. Jeżeli nie zbuduję, płacę 150 zł na cele charytatywne.
Czyli dla mnie, no dobra.
No to dobra.
Nie jesteś celem charytatywnym MCHC.
Na kubie naszym są we trójkę, biją mnie.
Dla mnie, ja jestem potrzebujący, kurwa, zawsze.
Słyszycie?
No,
Nie, nie słyszę.
Racji.
Poleciał do fosy. Drugi też poleciał do fosy. Pierdolną.
Zabiłeś.
Tylko jeden.
Kurwa.
Idzie.
Łuk bym se kupił, kurwa.
Jestem pod ziemią, szukam tych endermanów jebanych. Może na dole będą.
Polizał.
Co ty dajesz?
Mhm.
Nie
Dzisiaj masz formę.
Dobra.